No i witam z tej strony Famasterek, a dzisiaj właśnie dodali nową aktualizację do gry Fortnite. Jest to aktualizacja dziewięć kropka dziesięć, a ja jak zwykle przedstawię wam, co się pozmieniało w aktualizacji. Do gry zostały dodane gorące punkty. Są to miejscówki, które są co mecz na, nazwane złotą czcionką. Na tych miejscówkach można znaleźć drony, które dają nam broń. Również do gry powróciła automatyczna snajperka. Jest ona naprawdę O P bronią i nie wiem, dlaczego ją powrócili. Niebieska strzelba bojowa jest troszkę rzadsza, tak samo bomby cienia, ale za to teraz można je znaleźć w dwóch sztukach. Do gry również zawitały nowe skiny, które są bardzo fajne. Również są nowe wyzwania, które mają świetne, świetne i jeszcze raz świetne itemki.